Siemano, siemano, MexicanoTV otwiera dla was drzwi jak zawsze z rana o poranku musi być poranny vlog. Słuchajcie, muszę coś opowiedzieć, co się wczoraj wydarzyło. Co się wczoraj wydarzyło? E, byli u mnie widzowie, e, przyjechali do mnie z dosyć daleka. Słuchajcie, z dosyć daleka przyjechali widzowie do mnie. No i cóż, oczywiście no, ja uważam, że się zachowałem z kulturą, oprowadziłem ich i tak dalej, byli na fabryce. No i cóż, chcieli, no, chcieli zajść do Majora. Właściwie to do Majora, nie do, nie, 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 nie do, nie, nie do Grubasa. Tylko do Majora chcieli zajść, nie? Chcieli zajść do Majora, więc mówię, dobra, no to ja was trochę podprowadzę, bo ja i tak nie miałem zamiaru tam wchodzić. Absolutnie. I co się zdarzyło? Yy, oni są tego świadkami, ci widzowie, nie tylko ci, bo jeszcze byli inni, bo tam grillowali bodajże. Yy, coś się zdarzyło. Yy, Grubas wyskoczył, kurde, przed bramkę. Prawie chciał się już ze mną na, nawalać, jak to się mówi. Sam, sam do mnie wyskoczył. Sam do mnie wyskoczył. Słuchajcie, wyskoczył też do tych widzów, gdzie wszyscy, którzy tam byli, byli świadkami byli, że to zaczął on szemrać. Naprawdę. To jest cały, cały jego wizerunek. Prawdziwy wizerunek. Nie wiem, może był po alkoholu, może nie był, trudno mi powiedzieć. Rzucił się tak, jak się rzucał do Majora ostatnio, tak teraz się do mnie rzucił. Rzucił się trochę do widzów. Oczywiście oni zrezygnowali z wchodzeniem, bo, bo stwierdzili, że to nie ma sensu nawet żadnego, no i ja im się nie dziwię. No, natomiast dlaczego tak postąpił Grubas? Dlaczego tak Grubas postąpił? Ponieważ miał już tam grilla za darmo, prawdopodobnie, bo pewnie z pieniędzy widzów. Tam były dwie dziewczyny i dwóch chłopaków, czy trzech chłopaków chyba nawet. Widziałem, że nieśli do niego piwsko. No, ale to nie o to chodzi, bo ja nikomu nie zabraniam. Tylko chodzi o zachowanie Grubasa. No już Grubas się zrobił tak perfidny i dzwoni do mnie. On jest nienormalny psychicznie. Ty się, chłopie, leczyć, kurde. Bo cię sam wsadzę do tej choroszy. Po cholerę nie dzwoń do mnie, zapomnij mój numer. Zapomnij, jeszcze się rzucę na ulicy i słuchajcie, co lepsze. Twierdzi, że to jest jego ulica i ja nie mam prawa po ulicy chodzić. Rozumiecie? Więc ja mówię, jak ona się nazywa. Ulica Nera, którego zagłodziłeś? O, jak się za... O, jak się zagotował. Bo zagłodził psa, a co, nie zagłodziłeś? Zagłodziłeś. Grubasie, sam się obżerasz kiełbasami i tak dalej, za widzów pieniądze. Siedzisz, żresz, bo przyjadą, no to wiadomo, z pustymi rękoma nie mogą przyjechać. Bo nie wypada jak grilla zrobić, żeby Grubas, żeby Grubas płacił, Grubas w życiu by nie kupił nic.
Obżerasz się, a dla psa ciężko było dawać jedzenie. Jakoś mój pies jest cały zdrowy i gruby. Te. No, a twój jak wyglądał? Dobrze wiesz, jak wyglądał twój pies. Dlatego nie pozwalałeś, żeby do niego podchodzić, bo wiedziałeś, jak on wygląda, że zaniedbany. Ściemniaczu ty jeden, grubasie. Wiedziałeś o tym, wiedziałeś i dlatego nie pozwalałeś dla widzów podchodzić, ale ktoś się schytrzył i, i, i zrobił zdjęcia. Ja nawet wiem kto, ale ci nie powiem. Ja wiem kto nawet. Wiem, wiem kto, ale ci nie powiem. Heh. Za głupi jesteś, żeby wiedzieć kto. Nie ja, nie. Nie ja. Ja żebym chciał, to już bym dawno zgłosił tego psa gdzieś. Ale ja wiem kto. Wiem. Wiem kto, ale ci nie powiem. Sobie się domyślaj. Może Major, może ja, może ktoś inny, może jakiś widz. Nie wiadomo. No, się domyślaj sobie. A oskarżaj wszystkich. Oskarżaj wszystkich za to, że głodziłeś zwierzę. Wszystkich pooskarżaj dookoła. I udawaj, i siedź kurwa na grillu i żryj kiełbasę. Czy tam nie wiem co, czy boczek. Za pieniądze widzów oczywiście. No bo do tego jesteś zdolny. Ty nigdy kasy nie masz, dziwne. Tyle zarabiasz i nigdy pieniędzy nie masz. A kupujesz samochód. No bardzo to jest, nie no, no jest, to, mnie, to, to jest bardzo dziwne. A i następna sprawa. Nakręcasz film, jak wygląda Zodiak od tyłu. I dziewięćdziesiąt procent filmu to jest mój dom i mój kibel. Wszyscy wiedzą, gdzie ja mieszkam. To to jakąś nowość pokazałeś, czy co? Hiciora chciałeś zrobić? Wszyscy dokładnie wiedzą. Każdy, kto do mnie przyjeżdża, to wie, że trzeba za Zodiak zajść i kurde wiedzą, wiedzą, gdzie jest moja chata. To, to... Nie wiem, jaka to nowość. Żadna nowość, chłopie. To ja nie wiem, no. No żadna nowość. No, pff, czym ty chciałeś zabłysnąć? No inteligencją na pewno nie zabłysnąłeś w tym momencie, no ale dobra. No dobra, no słuchaj. No ale teraz się z ciebie ponabijamy trochę. Bo wpadliśmy na taki pomysł, żeby pozdrowienia przesłać takie. I teraz tak. Pozdrowimy Krzysztofa G. Krzysztofa, nie, Krzysztofa trzy. Krzysztofa trzy, przepraszam. Borodo, Rodo, Grubasie Rodo, Daniela W, Borodo, Rodo, I z Kozienic. A dlaczego? Bo RODO. Nie można powiedzieć nic więcej. Się wbiłeś sobie te RODO w łeb swój durny, kurde, jak nic. No ale dobra, twoja sprawa. I tak niedługo leczonko będzie. Bo ja mówię ci, ja, ja powtarzam. Ja mogę iść na leczenie alkoholowe, tylko ja wyskoczę, a ty raczej już nie wyskoczysz. Także pozdrawiam was widzów serdecznie. Nie wiem, jak, jak się dzisiaj dogadam, jak się dzisiaj dogadam z, z tym, z tym chłopem. Yy, sorry, że tak pod słońce, ale ja dopiero wstałem, jeszcze się nie ogoliłem nawet. Nie zdążyłem, no bo chciałem poranny zrobić. Jak się dogadam z tym chłopem, który mi ustawia, bo on musi coś tam poprzestawiać, bo te donaty nie lecą, nie? Nie możecie nic napisać. Chyba nic nie możecie napisać. No, to musi mi to poprawić i, i, i jeżeli uda mi się z nim dogadać, jest poniedziałek, to, to jeszcze zrobimy, zrobimy ten, no, mm, zrobimy tego live'a, nie? Ewentualnie możemy jeszcze zrobić gotowanie, tylko ja muszę pomyśleć, co, co tu zrobić, no. Wiecie, słuchajcie, na prost, najprostsze i naj, najlepsze danie może, możemy zrobić po prostu <laughs> kaszankę z tym, z, z, z cebulą, nie? To, no, ale, ale już chyba każdy umie, każdy chyba umie to robić, no. Także mówię, grubasie, będę chodził po tej ulicy, ile będę chciał, ile będę mógł. Ty mi nie zabronisz chodzić po ulicy. Nie. Jeszcze on stwierdził, że to jest jego ulica. O! On coś ma, ty masz coś nie halo. Coś tutaj jest nie halo. To jest twoja ulica? Co ty ją budowałeś? Sam robiłeś? Twoja własność? Weź ty człowieku, ty de, debilu jeden. Dobra, słuchajcie się, nie będę już na niego psioczył, nie? Bo wszyscy i tak wiedzą, o kogo chodzi. O tego grubego dekla. No, to jest jego ulica. No jasne, brawo ty. Brawo ty. To jest twoja ulica. To kiedy moją przejmiesz? Może poprzejmuj wszystkie ulice. Pół Białegostoku przejmij. Do niczego nie nadajesz. Psz, grubasie ty.